Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj, słuchajcie, będziemy losować, kto będzie kim przez dwadzieścia cztery godziny. Panowie, tutaj przed wami są cztery dołki i w każdym z tych dołków jest jeden wybór postaci. Ja je robiłem, więc jestem jako ostatni. Możecie sobie wybierać, jeśli wyjdzie.
Nice.
No to ja tutaj gdzie stanąłem, ale wy widzowie zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, dlatego że bardzo szybko się rozrastamy i to dzięki wam.
Ja wylosowałem motykę, więc zostawcie łapkę w górę dla farmera Tritsusa.
Uuu.
O, to jak coś, jesteś drwalem, ale drwalem budowniczym.
Zarąbiście.
Co zostało jeszcze?
Został kilof, czyli będziesz górnikiem i będziesz zbierał diamenty.
O nie!
I zostało coś najlepszego. Wojownik.
O!
Masz wojownika! Nie! <laughs>
Ale trafił. Dobrze, bo przynajmniej umiesz się bić, ja bym umarł z tym.
Ojej, dobra, no nic. Ej, czyli ja jestem górnikiem.
Czyli ja bronię naszej wioski. Panowie, stop! Jedna ważna rzecz. Ja jestem tu strażnikiem. Proszę szykować swoje ekwipunki.
Jak to?
<laughs>
Bo ja jestem strażnikiem.
Okej, dobra, mam ekwipunek.
Oddawać resztę rzeczy.
Proszę.
Wojowniku, czy mogę mieć prośbę do ciebie?
Co tam? Proszę mówić szybko.
Potrzebuję, żeby ktoś zarżnął mi krowy i, i zrobił zbrojkę przez to.
A po co ci zbrojka? Ty jesteś farmerem.
Ja jestem farmerem, no to muszę mieć zbroję, muszę mieć e, ubranie skórzane.
A, dobrze, to proszę sobie... Gdzie są krowy? Już zabijam ci, szybko.
Sprawa na ten odcinek jest bardzo prosta. Musimy nauczyć się współpracować, dlatego że każdy z nas ma inne zajęcie, żeby wspomóc naszego Jacka Frosterka, który będzie budowniczym i będzie budował dla nas rzeczy na serwerze.
Tak!
Czego potrzebujesz, ja ci to wykopię.
A co ja mam budować?
To musimy zapytać burmistrza, jeszcze go nie ma.
Okej, czyli coś dużego, czyli coś publicznego, jakąś instytucję publiczną budujemy w takim razie. Ratusz już jest dobrą opcją.
Dobra, już wiem, co będzie potrzebne, więc lecę kopać.
A ja robię najlepszy item w Minecrafcie, czyli diamentową motykę i jeszcze ją zenchantuję. Tak naprawdę to najbardziej bezsensowny item w Minecrafcie, bo nic nie daje.
E, farmerze, proszę bardzo, tutaj mięsko proszę przygotować i przysmażyć dla mnie, dla strażnika, a ja idę po skórkę.
Górnik, ja nie mam żadnego węgla, potrzebuję jakiegoś węgla.
Już biegnę!
Dobra, więc dostaliśmy zadanie, aby rozmnożyć krówki i przypiec jakieś mięso.
Dobra, zauważyłem, że Tritsus wysłał zlecenie dla górnika. Tak się składa, że to ja i ja mam węgiel, bo przed chwilą wykopałem. No, poproszę o drewno, bo muszę zbudować zagrodę. Co jest grane? Jakie on ma prośby przez cały czas.
Dobra widzowie, ja jestem strażnikiem, więc muszę na szybko jakieś krowy znaleźć, żeby nazbierać skóry dla Tritsusa.
W takim razie widzowie, ja zostałem drwalem. Co za różnica w sumie, bo jestem prawdziwym drwalem w prawdziwym życiu, więc musimy narąbać trochę drewna.
Ale chwila, prawdziwy strażnik jeździ na koniu, więc biorę swoje siodło. Wsia- A, dobra, bo muszę konia oswoić. E... Czym się oswaja? Sianem, sianem, dokładnie. Sianem, paszą, więc szybko lecimy do farmera.
Tutaj nie było żadnych krów, patrzcie, nigdzie, nigdzie nie ma żadnej krowy. Musimy szukać dalej. Ja nie mogę, ale będę miał przyprawę z nimi.
Tak więc idziemy w tą stronę i spróbujemy coś znaleźć. E, diamenty zamierzam wykopać tym oto kilo, kilofem z Silk Touchem.
Co? Co jest grane? Ale sobie farciarz. Patrzcie, ile diamentów.
O, o, ciemno się robi. Trzeba będzie zaraz spać iść, bo niebezpiecznie się zrobi.
Okej, dobra. Krowy, chodźcie. Wojownik, czy wojownik mi pomoże właściwie? Nie mam pojęcia.
A i widzowie, skoro wam nie przypominałem jeszcze, zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, obowiązkowo oczywiście. Dlatego, że w dzisiejszym odcinku kolor suba jest różowy jakimś cudem. Nie wiem jakim cudem, sprawdźcie to po prostu klikając.
Gdzie jest ten tritsus?
O nie, wojowniku, pomóż! Zombiak mnie nawala! Aaaa!
Teraz tak, sześćdziesiąt cztery zamieniamy na sześćdziesiąt cztery, raz, sześćdziesiąt cztery, dwa, sześćdziesiąt cztery, trzy.
Wojownik, pomocy!
Idę!
Prowadzę krowy, a tu wszędzie są moby, mam już mało życia, trzeba mnie uratować, ała!
O nie! To jest to! Tu jest Warden! Muszę iść po chłopaków.
Patrz, już prawie jesteśmy przy mieście i mamy krowy dodatkowo.
Creeper! O nie, Creeper!
O nie, trzymaj go z dala! O, prawie moje krowy trafił!
Ratunku!
Proszę czekać w domku, proszę czekać w domku, już eksportuję pana farmera do nas. Szybko!
Tak, ja już mam krowy do farmy.
Jesus, czy wszystkie potwory nie lubią mnie po prostu?
Łukasza gonią trzy creepery, o nie.
Odciągam je po prostu.
Panowie, wielkie święto, pierwsza noc przetrwana!
O, zarąbiście.
Jest, udało się. Cały kamień dla pana budowniczego.
O, dziękuję.
Proszę, proszę, dużo rzeczy. I mam jeden niesamowity kamień.
Co to robi?
O!
Pomyślałem o dwóch rzeczach, co jest nam bardziej potrzebne i myślałem nad stadniną koni i zwierząt, taką dużą, ale powiedziałem, kurde, za słabe.
Ty zbuduj, a ja następnie zbiorę konie.
Ogólnie widzowie gorzej nie będzie w takim razie, skoro ja mam budować rzeczy.
To będzie najpiękniejsza stadnina na świecie. Tutaj jeszcze wykopałem takie rzeczy dla pana strażnika.
Wow!
Nice!
Panowie, chodźcie przed mój dom. Ktoś chce jeszcze z nami płynąć? Ze mną i z moimi dwoma kolegami?
O, wyścigi robimy z zombiakami!
Kto pierwszy? My czy zombie? Uuu!
Ja mam jedno ważne pytanko. Czy łódki zatrzymują potwory?
No jeżeli wsiądą.
No to ja już mam pomysł na obronę naszej wioski.
Dookoła łodzie dawać.
Tak jest.
Ciekawe, czy widzowie widzieli jeden z odcinków, w którym robiliśmy dziesięć lifehacków na ubezpieczenie bazy, nie? Przed zombie.
Przed apokalipsą zombie napiszcie w komentarzu, bo ja mam nadzieję, że widzieliście. Dobra, panowie, musimy wybrać razem miejsce, gdzie ja tą stadninę zacznę budować.
Panowie, ja myślę, że mamy wszyscy jedno ważne zadanie. Odłóżmy na razie wszystko i pójdźcie ze mną do świata umarłych.
Co?
No, tam, gdzie urzęduje Warden.
Co? O nie. Ale co taki farmer jak ja ma robić w tamtym świecie?
Będziesz tam jedzenie dawał przez cały czas. Ja będę kopał, budowniczy będzie nam budował ochronę.
Dokładnie. A gdzie jest wejście do tego?
E, musimy iść do kopalni. Chodźcie za mną.
Okej.
Panowie, to chyba tutaj. Tak, to tutaj.
O nie.
Wojowniku, idź pierwszy.
Ej, ale zgasło mi światło, zgasło światło.
Mi też!
O nie! Totalnie nic nie widzę.
Pilnujcie się mnie, pilnujcie się mnie, ja jestem wojownikiem, niczego się nie boję.
A! Co to jest? On wychodzi z ziemi!
Próbuję zabudować! Poczekaj!
A, Warden!
Nie, nasz strażnik umarł!
No nie, wojownik padł jako pierwszy!
Uciekać stamtąd!
Jezu, próbuję!
O nie!
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest zejście do naszej kopalni z powrotem?
Uważaj, Zipek, uważaj.
Ała! Dostałem czymś!
Zostałem rozwalony, panowie.
Strażniku! Co ty zrobiłeś?
Strażniku, miałeś nas obronić, zawiodłeś.
Przepraszam bardzo! Poszliśmy na najmocniejszego potwora i ja poszedłem jako jeden wojownik z farmerem, górnikiem oraz budowlańcem. I ja mam rozwalić najmocniejszego potwora, tak?
Tritsus, Tritsus, zobacz! Pochłonie to miasto! <laughs>
O, ej!
Co to za śmiechy? Co tu się dzieje?
Pek chce spowodować kolejną apokalipsę.
Nie jestem taki, jestem tylko górnikiem. Wykopałem sobie jakiś kamień i go położyłem w centrum naszego miasta, nic więcej.
Masz być grzeczny! Budowniczy, proszę to rozwalić szybko!
Już!
Yeah! Mój ulubiony kamyczek!
Nie wiem jak wy, ale ja jako farmer potrafię teraz się obchodzić ze zwierzętami, więc oswoję sobie konia.
A, właśnie, bo mi zginął koń, więc weź dla mnie zrób, bo strażnik potrzebuje konia.
O, ja chcę tego konia, patrzcie jaki ładny.
Jezu, świnko, co się z tobą stało?
Co?
Jest, mam konia!
Icha!
Jack ma potężną świnię, przepotężną.
Ale szybko idzie, patrzcie. Ziu!
Panowie, pora na to, żebyśmy zbudowali jakąś stajnię dla naszych koni, a właściwie to budowniczy, żeby zbudował.
Dobrze, panowie, buduję w takim razie. E, już wam buduję szybko, patrzcie, już, pyk, hyk, pyk, ale jazda.
Czemu taka jest ta stodoła, a nie, nie na przykład, nie wiem, drewniana?
Znasz się lepiej na budowaniu niż gość, który robi to od dwudziestu lat?
Myślę, że tak, bo na farmie też mamy różnego rodzaju stodoły i inne rzeczy.
Ale nie budowałeś tego.
O nie, skończyły mi się płotki, to kij w płotki, budujemy normalnie.
Ej, nawet lamy zamieszkały, tak mi się spodobało.
Lamy to zobaczyły i powiedziały: o Jezu, jaki pie- jaka piękna stodoła, wchodzę tam.
No i pięknie, panowie, easy. No dobra, jeszcze trochę.
Uderz mnie, teraz!
Czemu się bijecie?
Strzelajcie w niego, lamy!
Przemoc policyjna!
To jest państwo policyjne, każdy ma się słuchać strażnika, bo strażnik zostaje prezydentem miasta!
Ej, w ogóle wiecie, że za chwilę wstaje dzień i miną już dwadzieścia cztery godziny w naszych rolach i będziemy mogli mu wtedy dać nauczkę wszyscy.
O tak, i czekam na to.
Farmer, zostaw tą motykę!
Zostaw mnie, mam jedno serduszko!
To siedź tutaj w domku. Nie mogę cię zabić, bo nie będziemy mieli farmera i co ja będę wtedy jadł?
Cóż za piękna stodoła.
Ej, jest jak na mnie niezła.
Czemu do tej stodoły są drzwi, a nie w ogóle ten, płotki do otwierania?
Nie, jeszcze, jeszcze raz mi skomentuje stodołę, a wejdę mu do pokoju.
No dobra, ej, a teraz już się właściwie wszystko skończyło, dlatego że przetrwaliśmy dwadzieścia cztery godziny w Minecrafcie w naszych nowych rolach.
Tak.
Co, dziękujemy wam widzowie za oglądanie, widzimy się już jutro, to na tyle, na razie. Trz.